Słuchajcie, Xavi zostaje. <clears throat> Nagrywam to trochę po czasie, ponieważ nie bardzo miałem czas, żeby się wypowiedzieć, coś powiedzieć na ten temat, że Xavi zostaje. Także teraz mówię, że Xavi zostanie do 2025 roku, czyli jeszcze jeden sezon z Xavim. I co, nie oglądałem filmów ani Ćunka, Tomka, ani Maćka, żeby zrobić sobie jakąś taką rekonesans na temat tego wszystkiego, czy oni tego, czy fajnie, że zostaje, czy nie. I po kolei może powiedzmy po kolei. Zacznijmy od tego, że jakoś chyba w październiku bądź listopadzie to już był któryś tam mecz z kolei Barcy naprawdę słaby. Nie pamiętam, co to było, to był chyba remis jakiś i taki wyszarpany w końcówce i Xavi powiedział, że no on z końcem sezonu odchodzi. Wtedy pojawiły się komunikaty, że no mógłby odejść wcześniej, że mógłby się wdrożyć już nowy szkoleniowiec. Ja osobiście nie byłem przekonany, ponieważ no miałem nie do końca pozytywne relacje z Quique Setienem. No i tak nie wiedziałem, czy wiecie, jak przyjdzie powiedzmy taki Thiago Motta, który robi niby dobrą robotę w Bolonii, aczkolwiek uważam, że on w tym momencie na klub pokroju Barcy jest po prostu niedoświadczony i wydaje mi się, że jeżeli Bolonii uda się awansować na przykład do Ligi Mistrzów, no to powinien być na przykład taki Juventus, bądź powiedzmy jakiś klub duży włoski, który pozwoliłby mu jakby to powiedzieć, zwiększyć swoją pozycję na rynku europejskich trenerów, no to wtedy tak, ale w tym momencie absolutnie nie. Dużo się mówiło o rezerwowym trenerze rezerw Barcy Marquezie, który mógłby wprowadzić nowego, ale to by się znowu rozchodziło o to tak zwane DNA Barcelony itp. Itd. Myślałem, że byli odkryjęcy, którzy stwierdzili, że o, Klopp kończy z Liverpoolu, no to może przyjdzie do nas. Come on. No i nawet powiedzieli, że nawet Xavi powiedział po przejściu Napoli, wylosowaniu Paris Saint-Germain i późniejszej tabeli, że nawet jak Barca wygra, to on i tak odchodzi. I co się stało? Przejebali El Clasico, przejebali <clears throat> kurde z Paryżem i Xavi zostaje. Dużo osób widziałem się cieszy, bo dużo osób strzelam, że byłoby smutne, że Xavi, legenda, po raz kolejny odchodzi. Natomiast słuchajcie, no on zapisał się pozytywnie jako piłkarz, ale jako menadżer, no trzeba powiedzieć wprost, Xavi nie miał doświadczenia, przyszedł prosto z Ligi Katarskiej i no mimo iż dał troszeczkę temu klubowi, uważam, bo jeżeli on Przyszedł do, powiedzmy, do klubu przyszli zawodnicy jak Torres. Wrócił Dani Alves, który do teraz jest troszeczkę, powiedzmy, mniej lubiany przez tą swoją sytuację, jaką miał, ale przyszedł taka jakby no legenda klubu, trzeba tak to wprost powiedzieć. Przyszedł Aubameyang, który miał naprawdę genialne to pół roku z nami. Przyszli latem, przyszli Christensen, przyszedł Kessie, przyszedł Lewandowski, Rafinha. No to naprawdę uważam, że Xavi i kadencja Xaviego pod tym względem była naprawdę spoko. Ale no, mistrzostwo wygrane defensywą, trochę przejebane w tych pucharach, bo jak drugi raz rzędu Barca awansuje do Ligi Europy i naprawdę Manchester United i odpadamy w 1/8 z Manchesterem United po golu Anthony'ego, no to naprawdę to jest tragedia. I mamy ten sezon. Ten sezon, gdzie nie mamy żadnego trofeum. Bo umówmy się, nawet jeżeli El Clasico byśmy wygrali, bądź zdobyli punkt, to i tak Real miał nad nami taką przewagę, że no musiałby teraz zaliczyć jakąś nie wiadomo jaką beznadziejną serię i naprawdę przejebać. Co uważam, że w momencie takiego sezonu no, nie zdarzyłoby się w poważnym klubie piłkarskim, jakim jest Real Madryt. A w Barcy by się zdarzyło. Nie tak, czy dobrze, że Xavi zostaje? Uważam, że nie. Z jednej strony, kurde, tak się człowiek nastawił na tego Hansiego Flicka, żeby, nawet wiecie, jakby to nie wypaliło, ale tak weźcie coś, spróbujmy, tak coś nowego, tak ta niemiecka myśl szkoleniowa, człowiek, który zrobił maszynę wtedy z tego Bayernu, no z reprezentacją mu nie wyszło, ale reprezentacja to jest w ogóle coś innego, ale jakby on zrobił taką maszynę z FC Barcelony, no to jakby to chodziło, ludzie, jakby to chodziło, jak ja byłbym szczęśliwy. Gdzieś to byłoby takie gdybanie, a może, zobaczymy. Zobaczymy, jak wyjdzie. Strzelam, że Flick, nawet jeżeli teraz najprawdopodobniej strzelam, że po prostu spróbuję wrócić do Bayernu, bo w tym momencie nie wiem, czy się szykuje na niego gdzieś jakaś posada zagraniczną. Wiem, że podobno już mówi się, że nie jest zainteresowany, ale no zobaczymy, jak wyjdzie. Strzelam, że jednak no wiecie, odbudowa Bayernu znowu, no to spoko. No i dobra. A i dobra, jeszcze jest ważny aspekt, który ktoś podkreślił na jednej grupie facebookowej związanej z Barceloną, że Xavi zostanie jeszcze jeden sezon, a w 2025 roku kończą się kontrakty dwóm trenerom hiszpańskim bardzo dobrym. Jeden z nich jest Pep Guardiola, a drugim jest pan, który się nazywa Mikel Arteta. I teraz tak, Ja wiem, że Laporta chciałby ich sprowadzić, któregoś z tych trenerów. Jakby Guardiola wrócił, to naprawdę byłoby super. Tylko wiecie, to jest takie... Wiecie, Guardiola osiągnął w piłce już wszystko. I teoretycznie, wiecie, mógłby wrócić do nas na sezon, na dwa sezony, jeszcze jak wspomóc, powiedzmy, ten swój ukochany klub, ich jeszcze takie 2-3 sezony. I później ewentualnie emeryturka, ale wydaje mi się, że Guardiola po pierwsze, że nie byłby zainteresowany, po drugie, on teraz w City zarabia takie pieniądze, że do końca życia mu już starczy. Wydaje mi się, że no ciężko, ciężko. Nie widzę też, nie widzę, niby chciałbym, żeby on wrócił, bo może był taka opcja, żeby on wrócił, ale jakoś tak może nie do końca mi to pasi, ale nie widzę tego po prostu w tym momencie, no. Dajcie spokój, no zostawiać City. Jakby rozumiał, jakby on przyjmował oczywiście tą reprezentację Brazylii, bo kiedyś się chyba o tym mówiło. O chyba futbolu reprezentacyjnym, ale w tym momencie przyjmować klub w ciągłej niby budowie, a City, no to jest trochę głupie, nie? Nie wiem, jak dla mnie Guardiola, wiadomo, marzenie, ale no to jest kurde takie za bardzo, wydaje mi się, że filmowe i takie nie do końca realne. Z drugiej strony jest ten Arteta. I tak, Arteta uważam, zmierza już po mistrzostwo Premier League. Uważam, że Arsenal w tym momencie wygra, bo City, no i tam chyba mają więcej meczów City niż Arsenal, ale wydaje mi się, że Arsenal no tak naprawdę no ma to mistrzostwo, no już tak naprawdę walczy już tylko chyba o to mistrzostwo i no co, no odpali z Bayernem, tak naprawdę nie mają już nic i wydaje mi się, że przypieczętowanie kariery Arsenalu mistrzostwem byłoby dla niego, wydaje mi się, takim spełnieniem i teoretycznie jest to też dobra opcja, ale też to jest zostawianie klubu, który jest poukładany, na coś innego. Na coś, żeby to trzeba będzie znowu układać i się męczyć. I nie twierdzę, że ani jeden, ani drugi nie chcieliby przyjść do Barcelony, tylko no wiecie, jaka jest sytuacja, no. <sighs> I to chyba tyle. Czy się cieszę, że Xavi zostaje? Średnio. Znaczy teoretycznie mogło być gorzej. Ale tak, no będzie słuchany tych jego czasami odnośnie sędziów i innych rzeczy pierdolenia. Jeżeli znowu zacznie ktoś gadać, że drużyna jest w budowie, jeżeli znów coś się będzie działo dziwnego, no to naprawdę. I kto będzie pod Xavim? Nie wiem.
Nie wiem, ani nie widzę Artety, jeżeli by przyszedł, ani Guardioli, jeżeli takie są plotki. Po prostu dajmy sobie spokój. Zobaczymy, co przyjdzie, jeżeli coś, to prawdopodobnie przyjdzie ten Marquez z rezerw i tyle. Dobra. To byłoby tyle. To jest chyba ostatni film przed majówką. Zobaczymy, co będzie nagrywane w majówce. Do zobaczenia. Elo.